Hej, z tej strony Siatko. Dzisiaj recenzja Capri Sunka, czyli napoju, który uwielbiam. Mam smak, który tym bardziej uwielbiam, czyli smak multivitamina. No to jest majstersztyk. Firma może nie jakaś arcy znana, bo to raczej nie dorasta do pięt takiemu Liptonowi, czy i innym soczkom pod względem rozpoznawalności, ale w smaku to jest kozak totalny. I tak przejdziemy do konsumpcji. Tak jak zwykle, pyszne, ale jak widzicie musiałem mieć już otwarte. Dlaczego? Bo teraz, chyba przez nowelizację Unii Europejskiej, są głupie papierowe słomki. Rozumiem, że wymogi, ale na tym tylko i wyłącznie traci konsument, no bo do jasnej ciasnej to się tak cicko otwiera. No trzeba tańczyć cancana, by to otworzyć, kiedy były plastikowe to wchodziło jak spłatka, a teraz to jest to męczarnia, bo ta słomka się rozwala. Ale już kończąc ten temat stwierdzam, że jest to jedyny, ale arcyznaczny minus Capri Sunka. Smak jest niebiański, szczególnie takie zimne mrożone, ale minusem jest ta słomka. A teraz wymienię zalety produktu. Pierwsza zaleta to cena, bo to taniutkie, druga to smak, a trzecia to zawartość, bo ona mała nie jest. Minusy to słomka i dostępność, bo znów jest to ciężko dostępny produkt. Reasumując, ocena dla Capri Sunka to osiem i pół na dziesięć, czyli dobra nota. To tyle z odcinka. Ahoj, czytał pan Jan Narrator.